Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku. Tak pomyślałam, yy, pomyślałam niedawno, żeby nagrywać też takie odcinki, na przykład jak kupuję różne rzeczy albo jakieś challenge. Dobra, będę robić tam nieraz i będę wstawiać to oczywiście na YouTubie. Dobra, yy, dzisiaj będzie filmik z yy, rzeczami, które yy, kupiłam. Kupiłam je dzisiaj. Są to rzeczy, no, takie na lato. Kupiłam je, ponieważ um, jadę do, lecę do Turcji, no i jakieś nowe rzeczy by się przydały. Także już nie mówiąc, nie przedłużając, zacznijmy. Um, może zacznę od butów. Buty takie, to może się przesunę i tak pokażę. Um, buty na małym koturnie, jak widać. Tutaj są takie dziurki, żeby no, były takie bardziej przewiewne, takie właśnie na lato i będę właśnie w nich chodzić. Drugie buty. Buty takie rzymianki. Tutaj bardzo fajnie mi się w nich chodzi, bo są miękkie. Tutaj jest oczywiście zapięcie. No i też bardzo mi się podobają i też będę w nich chodzić właśnie w Turcji. Przejdźmy może teraz do strojów kąpielowych. Stroje kąpielowe mam taki, góra, stanik taki. Tutaj mam z takim czymś, ze sznureczkiem, ale to można odpiąć. Można oczywiście bez tego sznureczka też się kąpać. I to wygląda tak. Naprawdę bardzo fajnie, podoba mi się. No i przepraszam za światło. Do tego dół, majtki, też bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Tutaj mają takie gumki. Okej. To teraz drugi strój kąpielowy. Jak go zobaczyłam, naprawdę bardzo mi się spodobał. Jednoczęściowy. Tutaj takie wycięcie, też będzie widać brzuch. Naprawdę bardzo mi się spodobał. Ok, teraz przejdźmy do spódniczek. Spódniczka jedna, taka jeansowa, też bardzo mi się podoba, bardzo jest fajna. Dwa paseczki, naprawdę bardzo fajnie mi się w niej chodzi. Druga spódniczka, też bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Materiał jest bardzo cienki, jest bardzo przewiewna. No i naprawdę fajnie mi się będzie chodzić w niej właśnie w takie upały i w ogóle.
Trzecia spódniczka. Też przewiewna, bardzo fajna. No. E, dobra, to teraz... O, teraz jeszcze spodenki krótkie. Takie krótkie spodenki sobie jedne kupiłam, bo po co mi więcej. Mam jeszcze dwie pary. Ogólnie będę chodzić tam w spódniczkach i w sukienkach. W Turcji. Tutaj znowu mam taką fajną bluzkę. Tutaj pod tym jest taka podkoszulka. Na tą podkoszulkę właśnie się kładzie, zakłada taką bluzkę. Fajna jest, taka z dziurkami. Prześwituje, dlatego tu jest taka podkoszulka. No i bardzo fajna, przewiewna, tak, także też będzie mi się w niej bardzo fajnie chodzić w Turcji. Druga bluzka. Taka z Paryżem, z krótkim rękawkiem. Też z cienkiego materiału. No i dobrze mi się w niej chodzi. Bluzka na, ram- na narankach. Um, bardzo fajna, na naramkach. Też w takie upalne dni będzie mi się fajnie w niej chodzić. No i ostatnią rzeczą, którą Wam pokazuję, jest ta oto bluzka. Fajna jest, naprawdę wzorek mi się bardzo spodobał, dlatego powiedziałam, że musiałam ją wziąć. No i tutaj jest takie, no, takie wycięcie. No. O, jeszcze jedna rzecz. Oto taka spódniczka, też fajna, bardzo fajna. Halka tutaj jest, więc nie będzie mi tutaj prześwitywać. No, podoba mi się także naprawdę. Ech, zakupy mi się bardzo spodobały. Um, wszystko mi się podoba. To wszystko wezmę do Turcji na pewno. No i dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie y, dać łapki w górę, suba lub lajka. Okej, no to ja już kończę. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!